W spektaklu Ostatnie dni Eleny i Nicolae Ceaușescu wracamy do wydarzeń z drugiej połowy grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wydawać by się mogło, że jedyne co pamiętamy to egzekucja małżeństwa Ceaușescu transmitowana przez wszystkie telewizje. Reżyser spektaklu Wojtek Faruga i ja byliśmy wtedy małymi dziećmi, ale pamiętamy to telewizyjne show. W naszym spektaklu nie przyglądamy się jednak samej egzekucji. Zastanawiamy się, co doprowadziło do tego, że dyktatorzy rumuńscy tak mocno byli oderwani od ulicy, od swojego społeczeństwa, od swoich rodaków.
Dni Eleny i Nicolae Ceaușescu jest to powieścią opartą na faktach, natomiast był taki moment, kiedy chcieliśmy z Julią Holewińską, autorką tekstu, nazwać go fantazją. Dlatego, że w naszej pracy często wychodzimy od wydarzeń realnych, natomiast pozwalamy sobie na pewien poziom artystycznego przetworzenia. I rzeczywiście jest tutaj tak, że Julia dokonała naprawdę solidnego i bardzo szczegółowego researchu dotyczącego realiów historycznych i tego, co poprzedzało egzekucję, tego, co do niej do, doprowadziło.
Ozyrys zakręcił się szesnaście razy. Wyczuwa w tobie złą energię, rozbieraj się.
Jak to rozbierać?
Rozbieraj się, ściągaj majtki. Ty też.
Niewielu z nas dziś pamięta, czy wie, że kobiety w Rumunii w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych poddawane były comiesięcznym badaniom ginekologicznym.
Sytuacja ta doprowadziła do tego, że w kraju nie było testów e, pozwalających na wykrywanie ciąży, więc wrócono do techniki bardzo starej wykrywania e, ciąży przy użyciu żaby, czyli wstrzykiwano mocz kobiety w żabę i czekano po prostu na reakcję organizmu żaby. E, sytuacja była tak absurdalna, że doprowadziła do wymarcia gatunku żaby na terytorium Rumunii praktycznie.
Za aborcję szło się na wiele, wiele lat do więzienia. Dzieci niepełnosprawne, ale też zdrowe, oddawano do specjalnych zakładów, gdzie umierały z głodu, były gwałcone albo zjadały je szczury.
A, A, H, U, V, H, H, V, O, H, H, Hast, Me, He, He, Mi, Ra, Ha, eyes, hungry.
Z tego wyłonił się obraz jakby ogromnego horroru, o którym opowiadamy w Rumunii. Jedna z postaci mówi nawet, że u nas jak nie Dracula, to AIDS, zawsze jakiś horror. E, I rzeczywiście tak jest, natomiast ta opowieść jakby z założenia nie była opowieścią teatru faktu, w sensie nie była opowieścią dokumentalną. Wiemy, że jakby takie spektakle na ten temat już powstawały wcześniej, więc chcieliśmy tutaj iść zupełnie inną drogą. Poszliśmy za pewnymi sugestiami, które rodzą się z historii i z faktów, natomiast otworzyliśmy wyobraźnię i pozwoliliśmy zbudować sobie pewien rodzaj groteski, czasami gorzkiej, czasami w jakiś sposób upiornie śmiesznej, pokazującej ostatnie dni pary prezydenckiej, ale tak naprawdę nie tylko ich, także ich otoczenie.
Możemy powalczyć jak równy z równym. Zobaczymy, który pierwszy z nas zdechnie. Tylko teraz spokojnie. Raz, dwa, trzy. Bum, bum, bum!
Dyktatura Ceaușescu um, bardzo przypomina dyktaturę Putina. Małżeństwo Ceaușescu też było goszczone na salonach Zachodu. E, królowa brytyjska przesyłała specjalne prezenty Elenie. Um, cały Zachód gdzieś legitymizował ich dyktaturę tylko dlatego, że Ceaușescu sprzeciwił się Moskwie.
Tak, generale, gdy tylko mój mąż rzucił słowo samochód, od razu wszyscy Niemcy obdarowywali mnie autami. Ile my ich mamy?
Opowiadamy o tym dzisiaj i jakby tak naprawdę nie staramy się znajdować jakichś łatwych analogii między tamtą historią a dniem dzisiejszym, natomiast jakby trudno ich nie widzieć. Mamy do czynienia z historią dyktatora, który był pupilkiem europejskich salonów, pupilkiem zachodniej Europy, która starała się nie widzieć tego, co wydarza się w Rumunii, a w tej chwili tak naprawdę podobna historia rozgrywa się na naszych oczach, bo od zeszłego roku, od dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku, nagle wszyscy zorientowaliśmy się, że Władimir Putin jest dyktatorem, jest terrorystą, jakby został naznaczony. Natomiast jakby on całe swoje rządy jakby sprawował tą władzę w ten sam sposób.
W zimie w budynkach mieszkalnych nie było cieplej niż dwanaście stopni. Osoby nieheteroseksualne były przewożone do specjalnych ośrodków. W latach osiemdziesiątych wybuchła epidemia AIDS. To wszystko jest częścią składową tej dyktatury i o tym już zapomnieliśmy. Dlatego właśnie wracamy do Do historii małżeństwa Ceaușescu, żeby przypomnieć dyktaturę.
Co krzyczą na tych ulicach?
Tyranom śmierć!
Mam tutaj więcej wypchanych zwierząt niż wytruchów na tych waszych ulicach. Weź się do roboty.
Co e, prezydent ma na myśli?
Do jutra ma nie być nikogo, kto by mnie nie kochał co najmniej tak mocno jak ty.
Świat może nam tego nie wybaczyć, panie prezydencie.
Także jest to spektakl o zapominaniu, o tym, jak łatwo my jako ludzie potrafimy zapominać. A myślę, że warto pamiętać.